Chciałbym, żeby ludzie, interpretując moją dzisiejszą rozmowę z tobą, chciałbym, żeby interpretowali tak, że jeżeli mają takie problemy w związku, to żeby się nie bali o nich rozmawiać, żeby uwierzyli mi, że alkohol i narkotyki nie są niczym dobrym, żeby panowie przestali zamykać się, udając herosów, że sobie radzą ze swoimi problemami i nie bali się pójść na terapię, bo ja z Marytą mieliśmy to samo. Ja jestem człowiekiem, który się nie przyznaje do błędów, nie chcę oskarżać, nie chcę obarczać problemami swoimi innych osób bliskich pod żadnym możliwym względem. I panowie, którzy nas oglądają, na pewno są tacy sami, a panie nie do końca też to rozumieją, że oni prawdopodobnie zmagają się z jakimiś swoimi wielkimi demonami i te demony, panowie, trzeba rozwiązać w miejscu, które jest dla was bezpieczne, czyli na przykład na terapii. Ale wy, drogie panie, też nie traktujcie mężczyzn, którzy naprawdę robią coś źle. Oni przecież nie robią tego źle celowo. Oni sobie z czymś nie radzą i nie potrafią albo porozmawiać, albo się otworzyć, albo obarczyć was problemami, albo nie potrafią w ogóle przekazać tego, co by chcieli. Więc jeżeli coś jest nie tak z kimś, z kogo kochacie, w dwie strony, to na pewno da się to rozwiązać tylko rozmową na neutralnym gruncie, bo ja z Marytą na przykład do dzisiaj nie mam potrzeby rozmawiać, bo się nic w naszym życiu nie dzieje w złych tematach. Natomiast do dzisiaj mamy tak, że nieraz podniesiemy na siebie głos, właściwie Maryta bardziej na mnie, ale pod tego mamy terapię, by tam rozwiązywać takie nasze jakieś trudniejsze rozmowy, które mogą poczekać do terapii i tam sobie rozwiążemy, a chodzimy na terapię rok. I to też jest tak, że nie mamy tak, że rozmawiamy między sobą i rozwiązujemy wszystko bezkonfliktowo.